Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Sawicki, jestem koordynatorem do spraw medialnych na region, a właściwie na województwo podlaskie i mam przyjemność Państwa zaprosić i rozpocząć konferencję z kandydatem na prezydenta RP Januszem Korwinem-Mikke. Przedstawię osoby, które będą zabierać jeszcze ewentualnie głos. Oczywiście prezes Janusz Korwin-Mikke, koordynator kampanii prezesa na region województwa podlaskiego Szczepan Barszczewski i prezes regionu podlaskiego partii Korwin Paweł Gonczaruk.
To ja. Dobrze. Proszę Państwa, tutaj tematem konferencji jest bezrobocie. Takie kwestie Państwo mogą pytać oczywiście, o co Państwo będą chcieli potem. Natomiast mówię o bezrobociu, bo to jest problem wyjątkowo prosty do rozwiązania. Jeżeli to mówi Korwin-Mikke, to nikt mnie nie słucha, natomiast jak będzie mówił prezydent Korwin-Mikke, to myślę, że parlament nie odważy się nie uchwalić odpowiedniej ustawy. A likwidacja bezrobocia jest sprawą wyjątkowo prostą, mianowicie trzeba zlikwidować główne przeszkody. Najważniejsza to jest ustawa o podatku dochodowym. Podatek dochodowy powoduje bezrobocie. Likwidacja podatku dochodowego praktycznie spowodowałaby likwidację całkowitą bezrobocia, ponieważ co drugi, trzeci przedsiębiorca by sobie powiedział, skoro nie płacę podatku dochodowego, zatrudnia ludzi na drugą, trzecią zmianę, prawda, i podatku nie płaci, w wyniku tego cena jego towaru spada, więc więcej sprzeda. Prosta robota. Oczywiście trzeba jeszcze zrobić kilka innych drobiazgów, zlikwidować płacę minimalną, zlikwidować zasiłki dla bezrobotnych, bo zawsze jak będą zasiłki dla bezrobotnych, zawsze będą tacy, którzy będą chcieli mieć pieniądze za darmo, prawda? To jest jasne, ale najważniejsza to jest likwidacja podatku dochodowego. I chciałem to podkreślić, za każdym razem to mówię, bo podatek dochodowy jest to wynalazek socjalistów, w USA wprowadzony w 1913 roku. No i od tego czasu bezrobocie w USA bardzo drastycznie wzrosło. W całej Europie jest, gdzie ten podatek dochodowy działa jeszcze dalej, jeszcze dłużej. Bezrobocie jest drastyczne wręcz. I powtarzam, przyczyną główną jest podatek dochodowy. I mam nadzieję, że uda się to zlikwidować. To tyle na ten temat. Jak Państwo mają inne pytania, bardzo proszę.
Zapraszamy do pytań.
I tylko tyle?
Natomiast likwidacja bezrobocia jest naprawdę bardzo prostą sprawą. Niech Pani mi wierzy, nie trzeba zlikwidować tej urzędy do walki z bezrobociem oczywiście. Podatki zmniejszą się od tego. Nie trzeba walczyć z bezrobociem, trzeba przestać je tworzyć. Podatek dochodowy tworzy bezrobocie. Ja nie chcę robić wykładu, ale To jest konferencja prasowa, ale jeżeli ja się umówię z panem mecenasem Barszczewskim, prawda, pan mecenas Barszczewski będzie mnie uczył prawa i ja mu będę płacił 100 zł za godzinę, prawda? A ja będę go uczył, załóżmy, chińskiego i on będzie mi płacił 100 zł za godzinę, to ja mu płacę 100 zł, mogę zrobić wykład jak do telewizji, prawda? To ja mu płacę 100 zł, o proszę, proszę. Potem, nie, ja nic nie panu płacę. Potem pani płaci 100 zł, prawda? O, ja panu płacę 100 zł i to działa. Natomiast jeżeli nałożymy podatek dochodowy, to ja panu płacę 100 zł, rząd od razu zabiera 20, pan ze konta wyciąga zaskórniaka, daje mi stówę, rząd zabiera 20, wyciągam. Po 5 operacjach cała stówa jest w kieszeni rządu, a my obaj siedzimy bezrobotni, słuchając telewizji, prawda, jak wspaniale działa podatek dochodowy. <laughs> Także to powoduje bezrobocie oczywiście. Podatek dochodowy jest karą za pracę i im wyższa, lepsza praca, tym większa grzywna. No jest to absurdalne. Jak może istnieć państwo, w którym człowiek, który pracuje, jest karany grzywną za pracę, a człowiek, który nie pracuje, jest nagradzany zasiłkiem za to, że nie pracuje? No to jest tylko dziwne, że ktokolwiek jeszcze pracuje. Ludzie całkiem racjonalni, a bez moralności już dawno przeszli na czarną strefę, przestali w ogóle pracować. No ale jeszcze się w ludziach kołaczą jakieś resztki przyzwoitości. <laughs> No i jeszcze pracują. Ale to wbrew ustawodawcy, bo jeżeli ustawodawca płaci za to, że ja nie pracuję, czyli chce, żebym nie pracował, nie? A po co mi płaci? No, prosta sprawa. Ja pani powiem inaczej. Nakładamy ogromną akcyzę, 90% na alkohol. Pytam się dlaczego. No żeby ludzie nie pili. To jak nakładamy podatki na pracę, to po to, żeby ludzie nie pracowali, nie? Prosta sprawa.
Nie, to akurat może nie do końca przecież chodzi o to, żeby ze wszystkiego trochę tak budżet państwa.
Nie no, oczywiście, oczywiście, ale tak tłumaczą, że to dlatego, prawda, żeby ludzie nie pili.
Który polityk prawdę powiedział. Mam takie pytanie, bo tak, no zlikwidować podatek dochodowy to jest jedno, tak? No ale państwo też musi z czegoś funkcjonować, bo są osoby potrzebujące tych dochodów, no i
No ale przede wszystkim, proszę panią, chcemy, żeby w budżecie było jak najmniej pieniędzy, to jest pierwsza sprawa, bo każda złotówka w budżecie to jest 40 groszy straty. Jeżeli ja płacę coś prywatnie, to płacę 40% mniej. Niech pani zobaczy, jak drogo, no dam pani przykład. Ma pani Wizz Air, tak? Węgierska firma lotnicza, prywatna. Ma pani Ryanair, irlandzka firma prywatna. Ona lata, zarabia. Natomiast LOT bierze za bilet 3 razy więcej i musieliśmy w ubiegłym roku dopłacić do niego miliard złotych. Bo to jest państwowe. Państwowy działa o 40% za górę, no LOT działa o wiele gorzej 40%, ale powiedzmy według norm amerykańskich państwowy działa o 40% gorzej niż prywatny. Czyli każda złotówka w budżecie to jest 40 groszy straty.
Wszystko powinno być poza budżetem. No, na wojsko i policję no musi być w budżecie, no bo jak inaczej, prawda? Ale generalnie wszystko nie powinno być w budżecie. Ale nawet jeżeli pani chce mieć to w budżecie, to podatek dochodowy to jest bardzo niewielka część wpływów rządu. Dlatego, bo tak, 3/4 z tego pochodzi od budżetówki i od emerytur, czyli o tyle ich obniżymy i tego, a przedsiębiorcy się tak świetnie nauczyli obchodzić ten podatek dochodowy, że pani, to nie są duże wpływy. Zyski z VAT-u po likwidacji podatku dochodowego nastąpiłoby znaczne zwiększenie obrotów, a więc zwiększenie dochodów z VAT-u, z podatku kupna sprzedaży, no i w wyniku tego to by się z nadwyżką wyrównało.
Jeśli można,
Pan Orban zresztą na Węgrzech obniżył dochodowy do 5, a podniósł VAT z 23 do 25, prawda? A gdyby tylko dochodowy w ogóle, to pewnie w ogóle nie musiał podnosić VAT-u. No ale to zresztą widziałem go wczoraj, był w Polsce, także ma zdrowe poglądy na niektóre sprawy.
przenosząc może trochę temat dzisiejszej konferencji na teren Białegostoku i Podlasia. Ostatnia kampania samorządowa toczyła się między innymi wokół zagadnienia poziomu bezrobocia w Białymstoku. On obecnie wynosi około 12%. I oczywiście temat podejmowany był przez kandydatów, przede wszystkim kandydatów na urząd prezydenta miasta. No i prześcigali się w zasadzie ci kandydaci w tym, co oni tak naprawdę chcą dać. De facto, co chcą sfinansować z budżetu miasta. Ergo, co chcą sfinansować z pieniędzy podatników, którzy to podatnicy składają się na ten budżet miasta. Ale te wszystkie inwestycje, które mają być zrealizowane, mają tak naprawdę być realizowane z pieniędzy podatników za pośrednictwem państwa. A tymczasem trzeba powiedzieć, że właśnie tak jak pan prezes zauważył, główne narzędzia do walki z bezrobociem albo tak naprawdę do spadku tego bezrobocia, zlikwidowania tego bezrobocia leżą po stronie władzy państwowej. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej ma bardzo ważne kompetencje i prerogatywy. Ma inicjatywę ustawodawczą i może blokować ustawy czy uchwalone przez parlament, skierowane do prezydenta do podpisu. I teraz wystarczy, że prezydent Janusz Korwin-Mikke będzie wetował wszystkie ustawy, które będą podwyższały podatek dochodowy,
A będę?
które będą zwiększały obciążenia pracy, choćby poprzez zwiększenie składek ubezpieczenia społecznego, a w ostatnich latach mieliśmy z tym doświadczenia, nie jest to nic niezwykłego. Możemy sobie wyobrazić, że i dalej tak będą rządzący postępowali. Prezydent Janusz Korwin-Mikke, jestem przekonany, że nie dopuści do tego, żeby jakakolwiek podwyżka obciążeń pracy miała miejsce. Prostym rozwiązaniem oczywiście jest zakończenie debaty na temat tego, czy ZUS dla przedsiębiorców w stawce podstawowej ponad 1100 zł w jakiś sposób zmienić, zmniejszyć, czy zlikwidować KRUS dla rolników. Najprostszym rozwiązaniem jest po prostu obniżenie składek ubezpieczenia społecznego do poziomu KRUS-u. Z tego między innymi względu, o czym mówił pan prezes, czyli ze względu na obciążenia pracy przez podatek dochodowy, poprzez obciążenie pracy, poprzez obowiązkowe ubezpieczenia społeczne, Polacy masowo emigrują do Anglii. Tam mamy niskie podatki dochodowe, tam mamy niskie obciążenie pracy poprzez ubezpieczenia społeczne i
Dlaczego akurat Polaka?
tam Polacy znajdują zatrudnienie. Tam nie ma tego bezrobocia, nie ma tego problemu. No i jeszcze jedna nie mniej ważna kompetencja w gestii prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, no to jest przedkładanie parlamentowi gotowych ustaw, rozwiązań ustawowych, którymi będzie musiał parlament się zająć. No tutaj nie chcę być rzecznikiem pana Janusza Korwin-Mikke, ale jestem przekonany, że takich inicjatyw ustawodawczych
Zalejemy Sejm. Ale żeby to jasno wyjaśnić, żeby tak może zrobić ten wykład pana mecenasa, jest bardzo dobry, to zrozumieć, jeżeli pan prezydent miasta Białystok walczy z bezrobociem i w tym celu tworzy jakiś urząd, to musi podnieść podatki.
będzie masa.
Jeżeli ja zapłacę ten podatek, to ja nie kupię, załóżmy, szklanki i w hucie szkła straci pracę człowiek. I można udowodnić jasno, że jeżeli rząd tworzy miejsca pracy, to jak stworzy dwa miejsca pracy, to trzech ludzi straci pracę gdzie indziej. Bo tego nie widać. Dwa miejsca pracy widać, a to, że trzech ludzi w tych takich firmach, takich, co się ledwo, ledwo trzymają, po tej podwyżce podatków trzech ludzi straci pracę, to tego nikt nie widzi. I to jest, ale to jest nieuniknione.
Zresztą
To jest tak jak zbiór naczyń połączonych. Jak stąd zabiorę wodę, to tam też się zmniejszy.
też taka ciekawostka z Białegostoku. Jeden z ostatnich wielkich sukcesów Urzędu Pracy w Białymstoku sprzed około 4-5 miesięcy jest zmniejszenie bezrobocia przez zatrudnienie kolejnych 5 osób w Urzędzie Pracy. No więc takie właśnie kuriozalna sytuacja.
Jutro mają być powoływane albo inaugurować pracę sztaby prezydenta Komorowskiego w różnych regionach i rozpoczynają formalną zbiórkę wymaganych 100 tysięcy podpisów potrzebnych do rejestracji. Jak to w Pana przypadku wygląda?
No myśmy już zaingerowali kampanię i myślę, że na 6 marca podpisy będą już zebrane.
Jak zbieracie Państwo już podpisy?
Tak mi się wydaje.
A do tej pory ile jest?
Nie wiem, od tego mam sztab. Co to za dowódca, który sam się wtrąca ile butów mają żołnierze. No. Do tego jest sztab i ma dbać o buty. No. Tego się brakowało, żeby sam podpisy liczył.
Podpisy są zbierane intensywnie w każdym z regionów, także nie ma co się martwić, na pewno je zbierzemy i to w podwójnej ilości. Także tutaj podpisy to jest najmniejszy problem, jaki nas dotyczy, tak?
Nie mamy póki co obowiązku, żeby w jakimś terminie zebraną kompletną listę z podpisami składać. Mówię to po to, bo ludzie, którzy zbierają te podpisy, zwyczajnie mają póki co jeszcze u siebie czas zbierania tych list jeszcze nastąpi.
No, z tego mam nadzieję, że będą.
Natomiast chociażby w Białymstoku zainauguruję, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu.
Zobaczymy.
Niestety jesteśmy uzależnieni od władzy miejskiej. Namiot w centrum miasta, który ma skupić uwagę zarówno w kontekście zbierania podpisów, ale i oczywiście samego kandydata na prezydenta, pana Janusza Korwina-Mikke.
Tak.
Co, nie dają pozwolenia?
Cały czas.
Proszę?
Nie dają pozwolenia?
Mówią, że mają 30 dni na wydanie takiego pozwolenia.
Nie, panie mecenasie, jest kampania wyborcza otwarta, nie ma potrzeby obowiązku zgody.
Panie, nie, tak naturalnie.
Nie ma potrzeby.
Co do zbierania podpisów nie, natomiast żeby wystawić na rynku miejskim namiot, co do tego musi być zgoda, bo to jest...
To chyba tylko jak jest na ciągu komunikacyjnym, jak nie.
Dokładnie o to chodzi. O to chodzi. Nie chcemy postawić tego gdzieś w zaułkach rzeki Białej, gdzie nikt nie chodzi.
Tak, też ciekawostka, cały czas zgłaszają się do nas wolontariusze i jeżeli są osoby chętne i oglądały chociażby ten program, to jak najbardziej zapraszamy ich, żeby dołączali do naszego zespołu. Już mamy około 100 osób wolontariuszów w samym tylko Białymstoku, którzy biorą udział w zbieraniu podpisów w Białymstoku.
A na jaką kampanię przede wszystkim pan liczy?
Agresywną. Agresywną kampanię przeciwko obecnej klasie politycznej. Ja nie ukrywam, że według mojej oceny około 80% obecnych polityków powinno wylądować w więzieniu w normalnym państwie. Każdy, kto głosował za obrabowaniem emerytów z pieniędzy, prawda, powinien siedzieć w więzieniu. Nigdzie nie jest powiedziane, że rabunek ze szczególną zuchwałością dokonany za pomocą Sejmu nie podlega karze. Prawda? To jest przecież niedopuszczalna rzecz, jeżeli kobietom, to niby ten rząd tak się troszczy o kobiety, a tutaj mężczyzna podniesiono wiek emerytalny o 2 lata, a kobietom o 7, nie? W ramach troski o kobiety. Czyli kobiety będą o 7 lat dłużej płaciły składki, a o 7 lat krócej będą brały emeryturę. No to po prostu bandytyzm. Po prostu bandytyzm. Ta kobieta szła do pracy. Ona poszła do pracy w wieku lat 20, być może dlatego, że myślała, że w wieku 60 dostanie emeryturę, tak się kalkulowała. A tu nagle, niech pani sobie wyobrazi, że pani ma lat 59. Pani sobie wyobrazi. Pani postanowiła spełnić swoje marzenie. Wyjechać na dwuletnią wycieczkę naokoło świata. Pani kupuje z promocji za rok dwuletnią wycieczkę naokoło świata statkiem.
Każdego na to stać. Swoje mieszkanie wynajęła pani na 2 lata, od razu z góry, pani wynajęła to swoje mieszkanie. Pani zastawiła swoją emeryturę dwuletnią i pani wpłaciła te pieniądze na tę wycieczkę. I nagle się pani dowiaduje, że emeryturę dostanie pani dopiero za 7 lat. Co pani, gdzie pani będzie mieszkała? Mieszkanie pani wynajęła? Emeryturę pani zastawiła? Być może część pani tych pieniędzy odzyska, być może nie. No i jak można odbierać ludziom nabyte uprawnienia? Zapłaciwszy, pan mecenas jest świadkiem, to jest prawo nabyte. Zapłaciła pani pierwszą składkę emerytalną i z tą chwilą zawarła pani umowę, że dostanie pani emeryturę nie w wieku lat 55, nie 75, tylko 60. Prawda? I jeżeli raz, chcę panią ostrzec, jeżeli raz żeśmy się zgodzili, bo kobiety są potulne, się zgodziły na to, że rząd może podnieść emeryturę, to za 2 lata państwo się dowiecie, że trzeba podnieść emeryturę do 75, bo znów nie ma pieniędzy. A jaką macie gwarancję, że znów nie podniosą wieku emerytalnego? I jaką?
Człowiek powinien planować jakoś mniej więcej życie, zawsze ktoś sobie planuje, a jeżeli rząd coraz zmienia wiek emerytalny, to człowiek czasami nie wie, co.
Ci ludzie są w więzieniu. Kto głosował za podwyżką wieku emerytalnego, musi pójść siedzieć. To jest rabunek ze szczególną zuchwałością.
To jest złamanie prawa pacta sunt servanda, tak? Umów należy dotrzymywać. <clears throat> Jeszcze co do roli prezydenta. Proszę pamiętać, że prezydent stoi na straży suwerenności państwa i sprawuje nadzór nad armią. Nasza armia dzisiaj wygląda żenująco. Teraz mają żołnierze się buntują, co jest oczywiście karygodne, ale wyrażają protest, że zostaną zwolnieni z służby tutaj w wojsku i nie dostaną emerytury, tak? Bo ten okres, który oni mają, to 12 lat, a żeby nabyć prawo do emerytury, trzeba tych lat przepracować 15. Nasz prezydent Komorowski w ogóle sobie nic nie robi z tego, tak? Jest takim strażnikiem ziarna. Nam potrzebny jest prezydent, który dba o interes Polaków i o interes państwa. I myślę, że takim prezydentem będzie Janusz Korwin-Mikke. <clears throat> Nie ma więcej pytań?
Dziękuję bardzo.
To dziękujemy ślicznie.
Dziękuję bardzo.